Jesteśmy w Szczecinie podczas Fame Friday Arena, a ze mną Dominik Zadora.
Cześć, witam.
Niestety po przegranej walce, oj, chyba kilka, delikatnie mówiąc, kilka kuponów nie weszło.
No, przede wszystkim przepraszam kibiców, że mam kupony, no ale co, no kurde, no nie moja płaszczyzna, no szkoleniowy błąd, zostawiłem głowę przy wstawaniu i tyle, no.
Na pewno zabrakło doświadczenia, ale tak na gorąco jakieś wnioski?
No tak, no przede wszystkim zabrakło doświadczenia, wiesz, no gdzieś tam ten początek walki był dobry, gdzieś tam to pierwsze w nogi udało mi się wybronić, później no zaciągnął mi dwie giry, z dołu próbowałem gdzieś tam coś bić, zrobiło to się troszeczkę miejsca, bo tam usłyszałem, że żeby położył łokieć na szyję, zrobiło się miejsce, wyciągnąłem biodra, zacząłem wstawać, no ale mówię, szkoleniowy błąd, zostawiłem głowę, no i zrobił gilotynę i już miał tak głęboko wsadzoną rękę, że już nie było ani w lewo, albo w prawo, było albo oddanie pleców, albo zaciągnięcie gilotyny, no i zaciągnął ją do końca, nie?
Z perspektywy żałujesz, że zgodziłeś się na formułę MMA?
Nie, nie, kurde, to jest kolejne doświadczenie, mówię, albo wygrywasz, albo się uczysz, nie? I tyle.
Topór wojenny chyba zakopany.
Tak, tak, zakopaliśmy topór wojenny, przybiliśmy piątkę, gratulacje dla Alana, no dzisiaj był lepszy.
Widzisz siebie jako trenera Alana z powrotem?
Nie, nie, nie.
Nie ma opcji, skończono?
Nie, wiesz co, to jest też mój jakiś tam błąd i moja życiowa, takie życiowe doświadczenie i wyciągnięcie wniosku z tego, że jeżeli z kimś żyję blisko, to zaciera się ta relacja trener-zawodnik, nie? Nie ma wtedy tego, trener musi być taki, że jest na górze, jest ta hierarchia, jest trener, jest zawodnik. Nie współgra bycie trenerem i bycie kolegą, przyjacielem, bratem. To nie współgra, ta relacja nie ma racji bytu, nie? Także jeżeli miałbym być trenerem, to tylko za kogoś, kto jest dla mnie obcy i bym go traktował, tak wiadomo, jak gdzieś tam swojego syna i tak dalej, ale nigdy w relacji kolega, brat, przyjaciel.
To co, żałujesz teraz, że tak podeszłeś do tej całej akcji, kiedy Alan przyszedł w takim, a nie innym stanie?
Wiesz co, już nie ma...
Czy jakbyś teraz miał, wiesz, znowu stanąć przed tą sytuacją, dałbyś mu ciężki wycisk, czy znowu byś z nim skończył?
Wiesz co, nie chcę wracać do tej sytuacji. To było, minęło, nie ma, mleko się wylało, wytarliśmy, posprzątaliśmy, idziemy dalej.
Słuchaj, prowadziłeś Alana Kwiecińskiego, czy gdyby Alan, załóżmy 10 lat temu, stwierdził, że sport jest numerem jeden w jego życiu, odrzuca melanże, byłby teraz w jakiejś zawodowej federacji i odnosił sukcesy?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że tak jest. No, jak widzisz, jak się weźmie do roboty, no to widzisz, no potrafi. On potrafi, on ma do tego predyspozycję, jest dobrym zawodnikiem, tylko trzeba po prostu go k***a wziąć za wryzy i żeby
Jest najbardziej utalentowanym freakiem?
Jednym z utalentowanych. Jest jeszcze tutaj kilka osób, które mają też predyspozycję.
Kogo byś wyróżnił?
Na przykład bracia Tyburscy.
Kolejna sprawa, pytanie o wampira. Czy podczas face to face'a, jak zadzwonił do ciebie, byłeś zdziwiony jego sposobem <laughs> mówienia do ciebie?
Nie, nie byłem w ogóle zdziwiony. Mieliśmy pierwszy raz okazję wymienić się, że tak powiem, zdaniami i różnymi tam epitetami brzydkimi. A mówię, no nie byłem zdziwiony, to ja byłem pewien, że ten telefon tam będzie na tym face to face.
Chyba można się spodziewać walki w związku z tym. Wampir kontra Dominik Zadora?
No ja mam nadzieję, że do tej walki dojdzie.
W K1?
Wiesz co, K1, no ja bym chciał, że w K1, no bo mówię, ale żeby nie było, że znowu ja daję gdzieś tam swoje warunki, jemu zabierzcie parter, mi zabierzcie nogi, możemy robić boks na moje rękawice, tak jak z Kasjuszem.
No ale chyba MMA odpada.
Nie no, MMA nie, no kurde, to Alan ze mną wygrał, to on tym bardziej by ze mną wygrał, bo mnie poskładał w kostkę, czy tam w precla, no bo jedno, a do Alana trzeba przyznać, że w MMA jest kilka leveli wyżej, no to jest czarny pas brazylijskiego jiu-jitsu.
Dzięki bardzo, Dominik, i powodzonka!